Sklep z oświetleniem ledco.pl. Dzisiaj zaprezentuję podwójną lampę LED na 3-metrowym statywie. Jego maksymalna wysokość, tak jak nazwa wskazuje, ma aż 3 metry plus wysokość samych lamp. Co ważne, tutaj do wyboru mamy do zakupu różne lampy z tym statywem, to znaczy 20 W, 30 W, 50 W lub 100 W mocy LED każda. Statyw sam jest w sobie aluminiowy, jego minimalna wysokość to jest 1,15 m, taka wysokość do przenoszenia. Po rozłożeniu nóżek jego rozstaw nóżek wynosi 1,70 m aż, czyli zapewnia bardzo dużą stabilność. Co więcej, każda nóżka <clears throat> posiada taką gumową osłonkę, gumową stopkę zapobiegającą ewentualnemu przemieszczaniu się, prawda, po podłodze. Statyw jest bardzo prosty w obsłudze, mianowicie wykręcamy sobie, prawda, zacisk, żeby wysunąć dane przęsło, zaciskamy na danej wysokości, prawda, zacisk i to by było na tyle. Każda lampa wyposażona jest w niezależny kabel 3-metrowy, zakończony wtyczką do gniazdka, czyli możemy sobie podpiąć jedną lub dwie lampy w tym samym momencie, to nie ma, prawda, żadnego znaczenia, wszystko nam będzie fajnie działało, czy jedna, czy dwie. Norma szczelności to jest IP65, czyli nic nam się nie stanie w nawet jakichś cięższych warunkach atmosferycznych, czy zachlapaniu, zalaniu, tutaj wszystko jest szczelne, więc będzie działało jak należy.